Zaczął się sezon ogrodowy. Na dworze pogoda jest ciepła, chociaż czasami zimna, bo jak to mówią, kwiecień plecień poprzeplata trochę.
Zimy trochę lata.
No, mam nadzieję, że to znacie. I z tego powodu mamy dla was pięć y, użytecznych, mam nadzieję, że każdemu się udało użyć swojego gadżetu, użytecznych rzeczy, które możecie wykorzystać poza domem.
Ty i użyteczność, przecież to nawet nie brzmi. Przecież ty ostatnio miałeś klapki, człowieku, bak na paliwo, kanister przepraszam, jakieś takie rzeczy.
Kanister. Pelet.
A teraz też mam coś taniego i też coś podobnego do pelu, to się do niego ładuje.
No dobrze, Sztaba w swoim stylu zrobił zapowiedź e, trzyminutową e, swojego gadżetu, który będzie za pięć. Panowie, e, kto pierwszy wyskakuje?
No chyba on.
No to dawaj.
Wyleciasz.
Zapowiadałeś to, poleciasz, dawaj.
Poczęstunek.
Częstujcie się.
O, chrupki.
Szale ekologiczne.
Yy, płatki drwala.
Ty zalewałeś to mlekiem?
Wow.
<laughs> Wodą, bo mleko drogie.
Dziadek.
Co jest akacja? Co to jest?
Bóg z olchą.
Chip smoker, czyli coś do robienia chipsów.
Bo ja to zrobiłem, użyłem tego, tak? I stwierdziłem, że okej, super. I, i sprawdzę też u siebie. I tak zostało. W sensie u mnie.
Nie przyniosłeś?
To przyniosłem, no przecież widzisz, no.
Ale ja ci tylko pokażę, jak tego się używa. Poczekaj sekundeczkę. O, tutaj masz tą puszkę.
O, coś jakieś...
I proszę ciebie, tutaj właśnie do puszki nakładasz y, wiórku i zamykasz to.
O, tak, tak. Wiórki, tak, tak. Zamykasz puszkę i wsadzasz do grilla na przykład gazowego, nie?
Yy, o, i już do grilla i wędzisz.
Podróż, podróż. I teraz tak, mam tutaj dwóch ziomków, którzy to testowali. Jednym ziomkiem jest Artur, drugim ziomkiem jest Primoż.
A to to było!
Tak, to było to, no.
A, już kojarzę. Mam flashbacki małe, jeśli chodzi o, o testowanie, bo sztaba kiedyś przyszedł, mówi: zapraszam cię, Primoż, na jedzenie. Ryba wędzona, podana na talerzu.
Z grilla.
Ja mówię, albo z, z Bałtyku przyle, przyjechał do nas, bo frytki opierniczone już były. No i coś tak pachnie, mówię, a to to tak pachniało, rozumiem.
Ale zobacz, zobacz, jaki był zaskoczony, że ryba
Tak, tak, tak.
No.
na talerzu.
No i podana przez sztabę.
<laughs>
A Arci zaskoczony, bo nie jadł ryby, tylko kiełbaskę.
Tak, kiełbaska bardzo ładnie pachniała, muszę przyznać.
Tak.
Miałeś kiełbasę?
Yy...
Wow!
Czyli, czyli w skrócie, yy, wsypujesz to do metalowego pojemnika, kładziesz na źródło ciepła, tak?
No zjadł kiełbasę, to by została ryba. Znaczy zamykasz pojemnik, tak. Znaczy generalnie jest tak, że takie wiórki fajnie sobie wsypać do miski, zalać wodą, poczekać pół godzinki, godzinkę, żeby one się nasączyły wodą, potem taką garść mokrych odsącz, odsączasz i dopiero do, do, te, do, do tej wędzarki, bo jak dasz suche, to mega szybko się palą.
Uuu. To ty jesteś wyższy stopień wędzarnika.
Znaczy ja też popełniłem taki mały błąd w trakcie pierwszego używania, ponieważ jak takie mokre wsadziłem tutaj do tej skrzyneczki, to jak gdyby uciekło mi to, że po jakimś czasie one też się wypalają i zapomniałem dosypać, więc wszystkie się już spopieliły i musiałem dosypać później całość, nie? Ale generalnie dymi, generalnie czuć ten zapach wędzarniczy, przechodzi to do potraw, przechodzi to w potrawy, w sensie odymiają się. I najlepsze jest to, ta skrzynka kosztuje tylko cztery dychy.
Marcin.
Czy są y, jakieś inne jeszcze rodzaje y, drewienka, czy tylko tak?
O nie, tego jest mnóstwo, masz te owocowe drewienka, mniejsze, większe, bo to są takie wiórki, ale też takie większe kawałki są, jak gdyby tych drewienek to jest mnóstwo.
Tak? Różnych? Tak. Czyli można powiedzieć taka, że to tak działa jak przyprawa, możesz sobie miksować różne, y, różne drewienka.
Mhm. Zioła możesz do tego nasypać.
Tak, tak, grilloterapia.
Ty, no może,
Grilloterapia, nie?
<laughs>
ale nie, no zioła, że wtedy przejdzie ci mięso czymś. Ciekawe, napiszcie nam w komentarzach, czy można wędzić za pomocą ziół. A jeżeli pozwolisz, bo to jest idealne miejsce, bo ja mam coś, co chciałbym...
Ale jeszcze nie.
A, ty jeszcze masz ciekawostkę.
Wiecie dlaczego to, to jest fajne? To kosztuje cztery dyszki. No generalnie sprawdza się niesamowicie, ale uważam, że na początek, żeby w ogóle sobie zobaczyć, czy lu lubisz takie wędzone rzeczy, to bym to sobie to wciągnął zamiast na początku budować wędzarnię, nie? Bo jest efekt.
Mam rzecz, która uzupełni twoje ścinki i wióry yy, drzew, drewniane.
Woda.
O.
Już myślałem, że miotła.
Nie wierzę.
To jest mój gadżet.
No ale mi się do skrzynki to nie mieści.
No proszę panowie, strzelajcie, co to jest yy, i co to jest za gadżet.
Ja już, ja już nie wierzę, czy coś jest tutaj
Bejca.
Gałąź.
żartem, czy...
Kawałek gałęzi.
To nie ma modułu Bluetooth.
Tu, tu, co to służy?
No właśnie.
Czego? Nic tam nie tego, nie jest skarbonką. Nie jest wieszakiem.
Ej, a to nie jest ten świecznik, że tutaj ten...
Nie jest głośnikiem.
A, dobra. No, okej.
Idąc e, sposobem sztaby, zacznę od kartonu, ale ja wbrew pozorom mam też urządzenie.
Okay. A, że też nie ma nic w środku? Patrz, puste! <laughs>
A nie, przygotowane.
Pilarka ręczna MacAllistera.
Wow! To wygląda jak mikrofon.
Trochę tak, już teraz mniej.
Czekaj, taka duża rączka, takie małe cięcie?
Już teraz jest dużo bardziej profesjonalnie i trochę strasznie, bo zobaczcie, co tu się dzieje. Zwalniam blokadę niczym kulki wpadają do maszyny losującej i naciskam guzik.
O!
Panie.
Lecą wiórki jeszcze po moim cięciu.
To jest ochrona na rękę takie szerokie.
Kochani, pilarka ręczna. Waży y, niecałe dwa kilogramy, więc wbrew pozorom można pomyśleć, że nie jest to mało, ale wyważenie tego gumowa chwytnia powoduje, że naprawdę leży to niesamowicie w dłoni. I zobaczcie, yy, małe prace ogrodowe, tak mówi producent.
Gumowa chwytnia.
A ja stwierdziłem, że zrobię to trochę mu na, na przekór jak wszystko.
Na brzegu, żeby sprawdzić.
Zobaczę, zobaczę, jak to pójdzie. Zresztą widzicie na filmie, jak kroiłem te troszeczkę mniejsze i ciąłem te trochę mniejsze gałęzie. Przed przemęczeniem się baterii zabezpieczany jest sprzęt w taki sposób, że na chwilę te obroty zwalniają i możemy sobie zaraz powtórzyć robotę. Do tego baterię osiemnastowoltowa pasuje pyk razem z tematem, który, który pokazuje nam naładowanie.
Wymienna.
W kartoniku jest ładowarka, a bateria od zera ładuje się w godzinkę. Także warto też mieć dwie, one pasują od e, innych zestawów.
No.
No jak gdyby, no wiadomo, że można tych baterii mieć więcej. Producent mówi, że gałąź powinna mieć średnicę pięć centymetrów. Opitoliłem sobie Cały...
Jak to przeszło?
Mhm.
Całe drzewo.
No tak, tak. Widzicie, idealnie mi tutaj weszło na długość naszej, jak to się nazywa, po, po, łańcucha i nawet taką grubą, no to już nie gałąź, konar drzewa, nie, co to jest?
No. No łańcucha, ostrza. Nawet pień
Pień,
Pięć.
mógłby być.
pień. Elegancko wszedł, może nie jak masełko, ale naprawdę się udało i było to bez większych problemów. Jeżeli stępi wam się łańcuch, to w Castoramie ostrzą, ostrą, a jak nie, to możecie dokupić zastępczy.
Mały, ale wariat. Kurde, taka malutka ta, powiedziałbym, że to raczej zabawkowa. A jednak...
Słuchajcie, to zapomniałem wam o tym powiedzieć, że odkładając piłę, łańcuch, łańcuch, to jest inżynieria, to nie jest przypadek.
O kurde, widzę już to!
A.
Łańcuch jest dosłownie dwa milimetry.
Dobra, a jakbym teraz włączył, to nie przetnę stołu, nie?
Daj mu, proszę cię, daj mu, zróbmy tak.
Skubany ma rację.
Ja idę z tobą o zakład, włączaj, że nie przetnę.
No ale jak sztaba to zrobi, to przetnie.
No, no szybciutko. No, naciśnij, to zwolnij blokadę i naciskaj.
Serio?
Trzy, cztery. No naciskaj, nie bój się.
No.
A.
Bez baterii nie przetnie.
<laughs>
Ale
<laughs> Dodatkowo e, mamy tutaj schowany śrubokręt, ponieważ tu jest mała śrubka, którą możemy sobie zmienić dociąg łańcucha, po prostu go wymienić.
gdzieś na działkę do drobnych
Tak.
Mhm.
prac.
Znaczy, ja wam powiem też osobiście, muszę się przyznać, mnie stresują piły mechaniczne. Jak ja bym miał wziąć taką prawdziwą piłę mechaniczną, no to bym się strasznie stresował. To mnie nie stresowało z racji tego, że to nie jest spalinowe, jest na baterię, jest mniejsze, czułem jakiś taki spokój. Dla mnie piękna sprawa.
No i zobacz, teraz ja pięknie przejdę do swojego, bo ty wszedłeś ze sztaby do siebie, a ja teraz nawiążę do twojej piły mechanicznej i bezpieczeństwa.
No to zobaczmy, co tam Arci ma.
Słuchawki, okulary, kask,
To już widziałem w jakimś yy, odcinku.
Przecież ty to z tamtego biura wziąłeś.
wzrok.
K -k kask?
A, no widzicie, a wy myślicie, że jestem taki amator?
Uuu. Uuu.
Tak, tak myślę.
My wiemy.
Tak.
No właśnie, tak myślicie, a ja wam udowodnię, że się mylicie.
Uuu.
E, Jezu, masz kasko, szybo, słuchawkę.
O kurde! Zestaw sprawaka.
Kas, kasko, szybo, słuchawka.
Wszystko w jednym. Słuchajcie, no jest to bardzo fajny zestaw, bo go przetestowałem. Bezpieczeństwo, jeżeli ty mówisz teraz na przykład, że stresujesz się y, pracować piłą mechaniczną. Pierwsza sprawa,
Proszę. Stalowe jakieś.
tak, jest takie mocne.
No siatka taka.
Tak.
A no?
No.
Jest naprawdę spoko, bo przetestowałem to.
Czy na twoją głowę.
Yy, nie, nie, właśnie, to nie jest tak na moją głowę, bo tu z tyłu sobie regulujesz, jest zacisk.
A weź załóż. Mhm.
Z przodu jest taka wkładka, niby super działa, na...
Po antypotowa?
tak, antypotowa.
Ale nie chcę gadać, ale wygodny. Ja mam dość duże uszy i
No pokaż, pokaż.
Duże ucho.
wchodzą mi tak całe. Ale tylko już zanim to ci powiem, bo chciałbym, żebyście wiedzieli, miałem identyczne odczucie, jak przeżyłem kemp z futbolistami amerykańskimi i założyłem hełm, ten
Camp. Aha.
Nie mógł powiedzieć obóz.
tutaj cały, jak to założycie i to, będziecie mieli to idealne odczucie. Naprawdę czuć bezpieczeństwo.
Czy plus jest taki, ja zwykle przynajmniej tak mam, że jak idę coś robić, albo właśnie to jest fajne na przykład do cięcia drewna,
Ło, cholera! Ale to wycisza.
No.
do cięcia piłą mechaniczną, bo wtedy jest głośno, naparza tymi właśnie trocinami po twarzy, a tutaj już masz spokój.
Załóż przyłbicę.
I...
Ty, powiem ci, że nie jedne słuchawki chciałbym w montażu mieć tak dobrze wytłumione jak te.
Tak. Nie słyszymy, co mówisz, musisz krzyczeć.
Mówisz?
Tak.
I też super sprawdza się na przykład do y, tej y, kosy y, mechanicznej.
Tak.
Bo wtedy spalinówka szczególnie, bo jest mocniejsza, elektryczne nie są aż tak mocne i często gdzieś tam gdzieś leci w oczy czy coś i naprawdę to fajnie działa.
Fajne, kurde, no.
Sporny.
No wybrałeś taki gadżet, którego nie możemy zhejtować, bo wyjdziemy na ignorantów, a też...
Nie można hejtować B H P.
Jest bezpieczny i praktyczny.
Tak, właśnie o to chodzi.
Tak. I naturalnie przejdziemy do mnie. I nie będzie to, tak jak mówiłeś na początku, pięć gadżetów, bo ja mam trochę większy zestawik. Mianowicie wąż,
A, czas ugasić ten pomysł, żar, żar pomysłu.
Żar pomysłu.
podlewacz, zraszacz kątowy
Ło, to ja już
Ej!
i jeszcze do tego, aby wiedzieć, czy jesteśmy eko, ile zużywamy, przepływomierz. Wąż nieelegancko, no bo łatwo było wyciągnąć, ciężko było złożyć tak samo.
elegancko wygląda w tym. Tak.
Przede wszystkim mamy tutaj trzydzieści metrów. Primoż, zobacz, to nic nie waży. Ja
Już
Nie,
wiem, ile ważą
myślałem.
jak Primoż to podniósł, to już luzik.
zwykłe węże. Każdy z nas wie, że dwadzieścia metrów nawet węża ogrodowego potrafi już całkiem sporo ważyć i zajmować sporo objętości.
Połączy się. Ja wiedziałem, ja wiedziałem, byłem pewny, że sobie na łeb to nałożysz, nie?
I
Czekałem też.
Tak.
macie turban, ty.
Ale do twarzy ci powiem szczerze.
Ale rzeczywiście lekki.
Ty.
Czekaj, jeszcze dołożę ci kobrę.
Lekki.
Kobra. <laughs>
Wąż jest wykonany w taki sposób, że jest on bardzo wytrzymały.
Tutaj jest napisane, że ma technologię no knots, czyli bez węzłów i technologię no twist, bez zwijania. Czyli to jest dosyć ciekawe.
No jest...
Czyli on, ty nie mogłeś o tym powiedzieć, bo nie mogłeś o tym wiedzieć. Bo ci się nie zwinął, ani nie było węzła, bo ma tę technologię. Więc przeczytaliśmy o tym.
Mm.
Przepraszam, bo nasz kamerzysta się zainteresował nie wiadomo dlaczego wężem.
Chodzi o to! To jest twist!
Że chyba twist to, że się tak.
O.
Tak, nie skręca. Tak.
Czyli, że, fa że fa faworki z tego nie wyjdą.
A, i patrz, i, i się nie załamuje.
Tak.
A.
No, powiedziałem to przecież.
Faworki nie wyjdą.
Nie, nie powstał taki problem, więc go nie poruszyłem. Przejdźmy dalej. Mamy również tutaj świetny zraszacz.
To mi się podoba.
Możemy sobie ten strumień odpowiednio do naszych potrzeb ustawić, czy szerzej, czy węziej.
Aha, ty, ale co, że dwieście dziesięć metrów
To jak ma szeroko pryskać, no to większość takich yy, zraszaczy posiada, ale oprócz tego jeszcze, moi drodzy, tutaj możemy sobie ustawić, czy chcemy mieć blisko lanie, czy daleko, po prostu przepływ tego.
Moc.
Ja myślałem,
No, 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 no.
Ale oprócz tego jeszcze możemy sobie tu kolejną rzecz ustawić, mianowicie mamy tutaj
to wygląda jak minutnik.
Timer.
timer
O jest,
Ale
i
minutnik, no.
super.
możemy sobie ustawić do stu
No
Ale
dwudziestu minut
ja.
to jest game changer, człowieku.
podlewania.
Wyśmiałem tą górną gałkę, a to jednak okazała się
Ale
To jest
dobra.
timer.
dobra gałka!
Odkręcasz, rozumiem, sobie przy chacie, dajesz sobie dwadzieścia minut i dwieście dziesięć metrów kwadratowych już tam
To super, no.
No właśnie, jak dwieście dziesięć metrów?
napakowane.
To dużo.
Zraszacz na pewno u mnie na działce będzie bardzo dobrze działał. Ale to jeszcze nie koniec tej parady atrakcji, gdyż to, co wspomniałem wcześniej, mamy tutaj jeszcze przepływomierz. To jest normalnie układ elektroniczny, który mierzy Ci całkowitą wodę, jaką przelałeś, yy, chwilową, czyli od włączenia do włączenia. Oprócz tego można sobie przełączyć na litry i galony, czyli czy jesteśmy w Stanach aktualnie, czy jesteśmy W reszcie świata.
Jaja. Fajnie można z tym podróżować.
Jestem w Stanach i liczę galony.
No i jest wodoodporny, czyli można go sobie nawet podłączyć, proszę Ciebie, tutaj. Można na nim chlapać woda, on i tak będzie działał, będzie nam mierzył, ile tej wody faktycznie zużyliśmy.
Czyli będziesz wiedzieć, ile wody zużyłeś w trzydzieści minut, jak sobie tutaj timer na trzydzieści minut ustawisz.
Jeszcze jedno!
No.
To się obraca. Dlaczego?
Tu jest jeszcze igiełka do przepychania.
Zajebiste.
O.
Przypomniał sobie.
Ale jak ktoś nie ma twardej wody, to
To jest
A ja mam
ja
naprawdę dobre.
takie.
to masz, to masz przynajmniej z bonusem jeszcze.
To nie wierzę, że na tym jest koniec. Tutaj jest metalowe sitko. Nie w każdym jest.
A, do herbaty.
Tak, i możesz sobie zrobić.
Żeby ci syf nie leciał.
Jak cię brzuch boli, możesz sobie zaparzyć miętę. Myślę, wydaje, że idziemy w złą stronę z tymi
Czekaj, pod światło musisz.
Tak, tak, tak.
gadżetami.
Moi drodzy, cały zestaw trzysta siedemdziesiąt złotych, siedemdziesiąt, sto, dwieście. Myślę, że warto. Ja na pewno sobie to na działeczkę, którą właśnie zaczynam uprawiać, przytulę.
Skąd wiedziałeś, że tam jest sitko?
I mimo, że mam rozłożone nawodnienie w swoim ogrodzie, to takie coś bym kupił tylko dlatego, żeby te dzieciaki mogły sobie latem pobiegać w, wiecie, w takich fajnych strumieniach wody, schłodzić się i sam bym sobie chętnie gołą stópką wstąpił w, takim, w taką ścianę wody, nie?
To po co to nawodnienie robiłeś?
Byłoby miło. To dla kwiatów, a to dla mnie.
Tata, ile mamy czasu?
<laughs> Minut, wow!
trzydzieści minut. <laughs> O, to bogato.
Poczekaj, zobaczę dzienniczek Wulkan. W tym tygodniu nic.
<laughs> W tym tygodniu zakręcamy.
Przemierzając półki castoromowe, natknąłem się na, pierwsze co pomyślałem, na tarkę. I nagle <laughs> doszło do mnie, że tarek przecież nie ma w Castoramie.
Tak.
Oświecenie nastąpiło we mnie i okazało się, że to jest lampa. Sztaba kolekcjonuje samochodziki, a ja kolekcjonuję lampki solarne. W poprzednim, w poprzednim odcinku pokazywałem, jak taki fajny kamień można było sobie użyć do, do ogrodu, który był też lampką solarną.
Ale w piwnicy mu nie działają.
No a tu mamy kinkiet solarny. To jest taki Mercedesik w mojej kolekcji.
Co Nie.
Tak jak...
<laughs> Najdroższy?
<laughs> Tak, najdroższy, naj, najdroższy, bo poprzednia lampka kosztowała tam w okolicach piętnastu złotych ten, ten kamień, więc można było tego nakupować naprawdę sporo.
Czy co? Najsolidniejszy.
Tutaj cena jest nieco wyższa, bo mamy powyżej stu złotych takie coś kosztuje, ale możemy umie- umiejscowić na właśnie jakiejś bramie, na jakimś, na jakiejś altance w ogrodzie. No, możliwości jest to naprawdę wiele, bo jest to kinkiet ścienny oczywiście, więc nie rzucamy sobie go pod krzaczek, tak jak poprzednie kamienie, ale no właśnie, ta, ta moc tej, tej lampki jest ciekawa, bo potrafi oświetlić naprawdę e, fajną i sporą powierzchnię rachunków.
Nie macie kabli, niczego. To też jest...
Ale właśnie jak chcecie mieć czujnik ruchu gdzieś przy chacie, to musicie gdzieś to podłączyć, przywiercić i tutaj nic nie
Tak, po drugie,
To ma czujnik
no właśnie,
musicie, no.
ruchu, przepraszam?
No jest, patrz, jest ten pan, który uciekł, znaczy biegnie.
tak, jest, jest z czujnikiem ruchu, świeci też w trzech trybach, czyli można sobie ustawić tam, że na przykład sześćdziesiąt procent jasności, czy tam pięćdziesiąt procent jasności, tak.
A, żeby w nocy ci ten nie wypaliło.
Czy że może tylko i wyłącznie działać na ruch, więc w zależności od, od miejsca, w którym to yy, umiejscowicie, no lampka będzie po prostu spełniała się no, różnorako.
Gał. No i ma jeszcze I P sześćdziesiąt pięć, nie?
Właśnie o to chodzi. Nie mylcie tutaj, że I P ma sześćdziesiąt pięć, bo to nie chodzi o podłączenie do, z internetem.
Wodoodporny.
Tu chodzi o ochronę przeciwko yy, no, wodzie, tak? Czyli generalnie lampka jest yy, wodoodporna, świeci trzydzieści pięć tysięcy godzin. I przede wszystkim no, w dobie, gdzie rachunki grają dużą rolę i wiadomo, wszystko rośnie, inflacja jest, no to urządzenia solarne jakby no, no, są mile widziane w każdym gospodarstwie.
Tak.
Możesz to dla nas włączyć?
No, poprosimy. E, obsługa planu.
No właśnie, bo my, ja nie widziałem.
Poprosimy o zgaszenie świateł.
O, gdzie ten Mercedesik?
Ale co się włącza tu od środka guzikiem?
Tak. O!
To jest tak inteligentne,
To tu też świeci z tej strony.
A, bo tu świeci...
że jak jest ciemno.
Możesz wziąć rękę. Weź rękę.
O, daje.
Aha.
Weź rękę, weź rękę.
Pokaż przy ścianie.
Ale daje w twarz.
Wow!
No. Są dostępne dwa kolory, biały i czarny, więc można dopasować do kolorystyki elewacji.
To soli, solidne.
Co tu mogę powiedzieć więcej? No bierzcie i testujcie to.
I świećcie.
E, nie ma co mówić więcej.
Świetnie.
Bierzcie, świećcie.
Wchodzicie do niejednego marketu i to nie tylko budowlanego, ale też ze spożywką i atakują was solarne lampki takie wbijane za cztery złote. Ja już je przeleciałem wszystkie. One nic nie dają, uwierzcie mi, oprócz tego, że wyglądają, jakby w ogóle zamieszkał jakiś krasnal w waszym ogrodzie. I to, przysięgam, gadałem poza planem z Primoszem, pożycza mi na przetestowanie, bo to, że nie trzeba ciągnąć kabli i przewodów, przepraszam, przewodów, to jest game changer.
To jest największa zaleta.
No dobrze, kochani, tak jak niebanalny klimat, tak niebanalne gadżety dzisiaj wam zademonstrowaliśmy. Każdy z innej parafii, każdy trochę inaczej podszedł do tematu, ale wszystko chciałbym mieć.
Wszystkie gadżety oczywiście macie podpięte w opisie pod filmem. Zachęcamy Was do odwiedzania Castoramy. Tam oczywiście na półkach znajdziecie te wszystkie gadżety. No i sezon ogrodowy, tak jak tutaj wspomnieliśmy, rozpoczął się, więc bierzcie i korzystajcie. Na razie!